Moonwalka tańczysz? Jak Michael Jackson? Czarne buty, czarne spodnie, białe skar- skarpety?
Posłuchaj, noszę białe skarpety, bo one dają mi pewność, że jest, są czyste. Jakbym nosił czarne, bym nie wiedział co i jak.
Ale wiesz, że to działa tak, nosisz dzień czarny i do kosza. Na pranie.
No dlatego nosi białe.
A ja noszę białe, żeby się nie pomylić. To jest takie podwójne zabezpieczenie.
Safety first.
Taka bol...
Nie, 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 jedna tylko.
Królu złoty.
Jedną tylko, bo już deficyt jest.
Tam też nas nie było.
To jest deficyt już tych pocztówek.
A ja idę się pochwalić.
O kurczę.
O, o, proszę.
A co, ty na jakimś festiwalu byłeś? Kamera Image czy coś?
Byłem na festiwalu Walta Disneya, a to Tomek przyniósł Dziadek Mróz, czyli Święty Mikołaj, i ja to dostałem na gwiazdkę.
Gwiazdor, no.
I było napisane Easy jest gwiazda.
Padająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty.
Patrz teraz. I to było w zestawie.
Ale klaps.
Chcecie jakiegoś klapsa? Dobra.
A czy myślałam, że my.
Poszło.
Widziałeś? I co? Hyc.
Pocztówkę z Kenii.
Dzień dobry wszystkim ze Studia Ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Nie Kamil i pocztówka z Kenii.
Mail analogowy z Kenii. Ole, to jest daleko. Serdeczne pozdrowienia z pięknej Kenii dla Kamila, nie Kamila Felcika oraz całej załogi.
Tak.
Afryka podoba się dla mnie. Alicja, Kasia, Łukasz z Rybnika.
No, z Rybnika, Afryka.
Alicja, Kasia, Łukasz.
I ja mam taki apel teraz, bo kończą się maile analogowe.
Tam oni we trójkę?
Jak jedziecie na ferie, możecie wysłać, bo smutek jest, nic nie dostajemy ostatnio.
Albo jak nie jedziecie na ferie, to możecie wyjechać do innego kraju i też wysłać.
Bo dla nas każda pocztówka jest z zagranicy już. Czy to będzie z Warszawy, to już jest zagranica Białegostoku, to już jest...
Bo u nas jak sto kilometrów, Bóg się mija, to już jest zagranica, no.
Nawet z Grodna jak pocztówka, to już jest zagranica siedemdziesiąt kilometrów.
Ale też ze swojej miejscowości, gdzie żyjecie, też
Po,
Tak.
możesz powiedzieć.
posłuchajcie, mamy kanał o rowerach. To może byśmy o rowerze trochę dzisiaj.
No ale to rower, możesz rowerem pojechać, pocztówkę wysłać, tak?
Albo za granicę pojechać za Bóg.
No.
Dobra, Tomek, opowiadaj, co dzisiaj przygotowałeś za pojazd.
Ty, ja dzisiaj przygotowałem starszego brata, bo już ten rower był kiedyś Procaliber sześć, a to jest Procaliber osiem aluminiowy.
A czemu starszego, że numerek wyższy?
No bo to sześć i osiem, tak?
Okej. I co z nim?
Yy, wiesz co, generalnie, no co z nim? No on występuje w dwóch kolorach, taki jak tamten. A co byś chciał wiedzieć, to ja ci powiem. Zapytaj mnie.
Dlaczego ktoś ma kupić ten rower?
Wiesz co?
Moim zdaniem on godnie zastąpił model, który był w Treku Excalibur.
Generalnie Procaliber występuje w wersji karbonowej jako taki racing. No i Trek stworzył Procalibra aluminiowego, który już według Treka nadaje się do racingowania amatorskiego, z tym, że on ma możliwości,
Ta. Mocowania bagażnika i stopki.
czyli taki, jak chcesz zrobić racing, to możesz, a jak nie chcesz zrobić racing i chcesz sobie zrobić suba,
Tak, ale ostatnio test, test oglądałem tego roweru.
no.
Pan Grzegorz robił.
Tak, on, pan Grzegorz, y, pochodzi z Białegostoku.
Tak, pozdrawiamy, tak, z Białegostoku i tam
No.
mówił, że bardzo fajny rower, bo on, dosta- on różni się przede wszystkim od karbonowego tym. Nie ma izospida, ma inny kąt główki, została wypłaszczona.
Nie ma. Ma i jest napisane na stronie Treka, wyczytałem, jest to nowoczesna geometria.
Tak, to te down country czy kinder country.
Tak?
Skinder Country.
Dostał amortyzator sto dwadzieścia skoku, a nie stówę, przez co myślę troszkę wygodniej się jeździ.
Tak? Tak?
Yy, napęd ma już na dzień dzisiejszy standard jeden na dwanaście, tak? Przesmykacz, wybierak tylny to jest X T, manetkę to jest S L X.
Tomek, Tomek, sekundę. Przyjacielu mój drogi.
Czego nie wiesz?
Wyjdźmy od podstaw. Czy, e, taką, e, my, ty edukujesz YouTube widzów, a ja postaram się troszeczkę podpowiedzieć dla ciebie.
No, no.
Ogląda nas, załóżmy, mamy subskrypcji ponad czterdzieści tysięcy.
No.
Shimano X T. I zrobimy ankietę po tym filmie.
No.
Będziemy to oglądać ankietę po, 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 po tym filmie.
No i daj, i daj, no.
Czy jak ty komuś mówisz, myślisz, że jest to Shimano X T, czy ktoś wie, gdzie to, co to, jak to?
Myślę, że tak.
I wszyscy już wiedzą, wszyscy się znają.
Myślę, że tak.
Jak się wszyscy znają, to trzeba zamknąć ten kanał, zaorać to wszystko i to...
Nie, no bo ludzie chcą wiedzieć też, co jest nowego, nie?
No dobrze, ale to spróbuj wytłumaczyć tak dla mniej wtajemniczonych.
No to ty wytłumacz, gdzie X T się pozycjonuje.
Pomyśl. Ile jest grup w tej chwili w Shimano?
No ile?
No nie wiadomo jak liczyć, no bo jeżeli po staremu to siedem osiem, a jeżeli po nowemu, no to czwarta.
No właśnie, no.
Generalnie kolega chciał przekazać, że tutaj jest, jeżeli chodzi o przerzutkę tylną, prawie najwyższa grupa, jeżeli chodzi o Shimano, bo wyżej idzie tylko X T R, a niżej idzie S L X, Deore, no i w zależności albo Q's, albo, albo na staremu, tak jest.
Albo Alivio, Akera, Altus.
Czyli podsumowując, X T to jest bardzo wysoka grupa. Rama w Procalibrze sześć i w Procalibrze osiem, ona jest identyczna.
No to jest ta sama rama.
To, co mówiliśmy, ma błotniki, bagażniki, coś tam, coś tam.
No tak.
Karbonowy różni się tym, no, że już jest inny materiał i, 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 i jest bardziej pod racing, ale z założenia, ta geometria, ten rower to jest dla kogo?
To mówiłem. No właśnie, dla kogo? No dla zawodnika nie, ale dla takiego, co chce za...
Dla zawodnika amatora, tak.
Na początek, bo zawodnik amator, który już jest, siedzi w tym troszkę, to już chce karbon, chce troszkę.
A, czyli ty już rozróżniasz zawodnik amator początkowy i zawodnik amator zaawansowany.
Tak. Tak, i już zaawansowany. Tak, i to jest dla początkującego.
No tak, wszystko się zgadza.
Jedną ważną rzecz, którą on dostał w stosunku do... Bo to można powiedzieć, że to jest następca Excalibra, tak?
Dostał tylne koło w rozstawie sto czterdzieści osiem, czyli już w nowym standardzie, który jest w tych droższych rowerach.
Czyli, że sztywność jest.
Sztywność i masz możliwość normalnie wymiany kół sobie z innych, tak? Bo jak tu tam była na Q R dziewięć sto trzydzieści pięć w X-Kalibrze.
Ale, a, że w starej generacji aluminiowego tego, okej.
Tak. Nie, nie mogłeś przyłożyć, jak ktoś miał w domu i ci broken koło, tak? To tu możesz sobie przyłożyć i mam...
Okej. A tu tego nie wiedziałem, no.
A widzisz, widzisz, no.
No. No.
Tak, on już ma tu standard pod, pod U D H. Już można sobie przymocować te nowe przerzutki srama, które są w tym standardzie pod U D H, czyli mocowana przerzutka tutaj będzie pod...
Ciekawe, czy ktoś pokusił się już, albo się pokusi i do aluminiowego Procalibra nowego wstawi tam przerzutki srama elektroniczne A X S.
Nie.
To by dopiero rower widzów był.
Hmm.
No ale opowiadaj dalej. Czym się różni Tomek Procaliber sześć od Procalibra osiem? Ponieważ Procaliber sześć pokazany wcześniej kosztowa, kosztuje tam lekko ponad szóstkę, ten kosztuje lekko ponad siódemkę, czyli mamy tysiąc złotych różnicy.
O. No.
Czym one się między sobą różnią?
Tak. Tam jest chyba Judy, z tego co kojarzę.
Tak. Z goleniami trzydzieści i ze sprężyną jaką?
I tam jest trzydzieści cali, o Jezu, trzydzieści średnica. Powietrzną. Solo Air.
Solo R. A tu?
A tu masz Debon Air.
Tu Tomek, czyli ty wszystko wiesz, tylko się nie chcesz dzielić informacjami.
I to jest Raycon. Eee,
A jaka jest różnica pomiędzy tymi sprężynami?
nie wiem. Nie wiem. To wytłumacz.
No praktycznie żadna, ponieważ, ponieważ z samego założenia konstrukcja i zasada działania jest taka sama, tylko tutaj o około tam trzydzieści, chyba dwadzieścia osiem procent jest średnica większa w środku, przez co czułość jest lepsza i ten amortyzator działa po prostu lepiej.
No widzisz.
Ale system smarowania, komory i tak dalej jest to samo, no ale ten jest bardziej czuły, lepsiejszy w skrócie.
Myślę, że jest to wszystko to samo. Tu jest korba E trzydzieści Helix.
Tak?
W tamtym modelu jest korba Shimano.
No i co jest lepsze, Shimano czy E trzydzieści?
Więc co, zdania są podzielone. Do Shimano na pewno jest łatwiej dobrać koronkę większą, bo one wszystkie mają trzydziestki.
Tak?
I myślę, że do Shimano jest większy chyba wybór koronek niż do korby E trzydzieści.
A tego nie wiem. Generalnie to, co jest istotne, największą zębatkę, jaką można włożyć do Procalibra aluminiowego, to jest trzydzieści cztery.
No ile? Tak, wkładałem trzydzieści cztery, był delikatny zapas jeszcze do M-ki wkładałem trzydzieści cztery. Nie wiem jak do A. I jedna ważna rzecz. On występuje od, raz, od rozmiaru S do X L.
Tak?
Nie ma dwa X L i S dostała koło dwadzieścia dziewięć.
Tak? Nie ma dwa X L?
Nie ma dwa X L. Sprawdź.
I S K ma koło dwadzieścia dziewięć?
Tak.
Five minutes later.
Prawda!
Hmm?
Widzisz?
No i S K na kole dwadzieścia dziewięć?
Tak.
A to też duża zmiana, bo wcześniej S-ki w Treku miały koło dwadzieścia siedem i pół. Ja zawsze uważałem, że to jest źle, bo jeżeli ktoś jest, załóżmy, niższy albo jest kobietą, to dlaczego ma być skazany na koło dwadzieścia siedem i pół?
No. No i tu mądrze Trek postąpił i ja ci powiem już, taki rower sprzedałem dla pana o pewnym imieniu na S i nie jest to Sławomir, bo on kupił dla córki ten rower i już zbiliśmy z niego kilo siedemset.
Jest. Tak. A to też ciekawostka, zakup tego roweru. Rozmawiam z panem, załóżmy, że on ma imię na S. Rozmawiam z panem na S, no i on tam koła karbonowe wstawia już do aluminiowego.
No już założone.
Tam już napęd zmienił. Ja mówię, panie, niech będzie S. Dlaczego od razu nie karbonowe? Mówi, córka mówiła, że karbonowy to za drogi będzie. A ja tak w głowie liczę koła karbonowe dostawiane i cała reszta i tak...
Tam kaseta Garbaruka wjechała.
No i tak, i tak sobie myślę, a nie, no, no to wyjdzie po taniości teraz, no.
Kiera karbonowa. Ale tu widzisz, tu dziewczyna ma tak naprawdę mocowanie stopki i mocowanie bagażnika.
No i do szkoły, i na grzyby, na ryby można, można jeździć.
A ona może będzie chciała plecak i sobie przy, przytwierdzi tak naprawdę.
Tomek, a czy Procaliber sześć posiada sztycę myk-myk?
Posiada myk-myka. I ten też posiada myk-myka.
Tak. Podsumowując, różnica pomiędzy Procalibrem sześć a Procalibrem osiem objawia się w lepszym amortyzatorze w ósemce, no i to bezsprzecznie, oraz w troszeczkę lepszym napędzie, ponieważ przerzutka tylna jest taka sama,
Tak. Kaseta i manetka będzie tylko inna.
kaseta, manetka oraz
Oraz korba. Hamulce, a tam jakie są?
chyba zaciski są takie same, ale tutaj klamki są tak.
A łapki będą inne. Ale myślę, że to... I widzisz, tu się pojawia pytanie znów odwieczne, czy tamten za sześć coś, czy dokładamy tysiące i za siedem coś.
Ja swoje zdanie znam, a twoje?
Nie wiem, trudno rozkminić.
No to ja już odpowiadam. Procaliber sześć to absolutnie świetny rower. Jeżeli ktoś chce wydać około pięciu tysięcy, śmiało może pomyśleć o dołożeniu Tauzena i kupić szóstkę. I uważam, że to będzie dużo większa różnica niż różnica pomiędzy szóstką i ósemką. Z kolei jeżeli ktoś może dorzucić jeszcze Tauzena i kupić ósemkę, no to nie ukrywajmy, ten amortyzator będzie lepszy. Różnicy w samej kasecie, w hamulcach, w napędzie te, tego się za bardzo nie odczuje.
Tego, myślę, tego się nie odczuję.
No ale to tak jak w życiu, jeżeli możemy wydać więcej, to jak wydamy więcej, dostaniemy więcej, ale no właśnie potrzeby takiej nie ma, ale jeżeli się komuś kolor podoba, bo ósemka wychodzi w dwóch malowaniach, w tym oraz w takim srebrnym.
Ale ja nie wiem, czy ja na szóstkę bym się nie skusił. Nawet mam tam drugi schowany. Srebrnym, a szóstka wychodzi czarny mat i takie bordo.
No, z tego wszystkiego wynika mi, że Tomek szóstka, i to już widać po sprzedaży, że szóstka to taki chyba ko kosior.
Hicior może być, kosior, może być kosior. Ale jeszcze
Ma magnifique.
Magnifique.
jedna, jedna ważna rzecz.
Dla której?
Warto żyć, bo on powinien stać na innych oponach.
Mm.
Już to mówiłem, on powinien stać na Saint Anna bodajże, z tego co kojarzę, ale widocznie pan Trek jeszcze nie wyprodukował tych opon.
Znaczy generalnie w tej chwili jeszcze, o, ostatnio wyszła też ciekawostka, no bo niby lata covidowe w branży były takie super, no my nie narzekamy, e, no ale Scott potrzebował pożyczkę od tam
No ale dostał od inwestora swojego pożyczkę.
no sto sześćdziesiąt milionów, gdzie niby, no wiesz, jak ja się nie znam i patrzę z boku, no wszędzie się mówi, że w branży rowerowej były żniwa przez ostatnie lata, bo ceny rowerów podrożały, marże dla sklepów nie, no ale ceny rowerów podrożały.
No ale... Ale Scott wyniki za dwa dwadzieścia trzy pokazał bardzo dobre podobno.
No i po co pożyczka?
A może to pralnia brudnych pieniędzy jest i kartel jakiś w tym siedzi? O, ja oglądałem, że to i ten, yy, no, chińska mafia.
Z Boliwii. No ale widzę, ma to sens. Ma to sens.
Ma to sens, bo to może oni się zajmują też pralnią brudnych pieniędzy, nie?
Ja to, Tomek, nawet nie wiem, co powiedzieć.
Ale co powiedzieć, no triada może się tym zajmować, nie?
Czyli nie z Boliwii, a z Japonii.
No największa organizacja przestępcza na świecie.
A skąd ty wiesz?
Czyli już...
No wiem, no. Nie tak groźna jak rosyjska, a je, to rosyjska to nie triada, nie pamiętam teraz jak się nazywa.
A jest jeszcze triada rosyjska.
Ty nie chcesz pamiętać, bo się boisz.
A, się nie boję.
Czy coś Tomasz jeszcze chciałbyś dodać?
Brakuje mi tu jednej rzeczy, brakuje mi blokowania amortyzatora na kierownicy w tej wersji i w y, wersji Procaliber sześć.
Ale to na pocieszenie masz blokadę na kierownicy dampera, opuszczanie.
Ale czy potrzeb, normalny człowiek potrzebuje myk-myka?
Nie dampera, dropera. Słucham?
Czy potrzebuje dropera?
Widziałeś na skrzyżowaniu?
No, no widziałem, no.
Musieliśmy przejechać pół Polski, trafić do Częstochowy, żeby zobaczyć, jak działa dropper i po co on jest użytkowany.
A, jeszcze jedno. On nie ma dentek, od razu zaznaczam to. On powinien być zalany mlekiem.
No.
W zestawie jest mleko z tego co kojarzę.
No.
Tylko czy normalny człowiek chce mleko, to, to już pozostawiam dla, do waszej oceny tak naprawdę.
Ja w Gravelu mam.
No dobra, ale ty nie jesteś normalnym człowiekiem, tylko jesteś człowiekiem, który już jesteś świadomy, amatorem zaawansowanym.
<laughs> Generalnie na mleku są podobno opory toczenia troszeczkę mniejsze, no i plus jest taki, że może to tak, że może to też uszczelnić jakąś dziurkę, ale ogromnym minusem dla ludzi, którzy nie jeżdżą za dużo, nie jeżdżą za często jest to, że z mleka najzwyczajniej potrafi raz na tydzień zejść powietrze.
Mniejsze ciśnienie, tak?
I, i coś może kogoś trafić, a jak musi co tydzień...
Powietrze i tak trzeba sprawdzić, ale jak złapiesz, jak złapiesz gumę i większą dziurę, i tak musisz dętkę wkładać.
No. No tak.
Albo mchu napchać.
No.
No.
Widzę takie, może Tomek kiedyś jakiś odcinek z takimi domowymi naprawami. W YouTube widzowie dadzą znać, czy Tomek chciałbyś jakiś tip and tricks podpowiedzieć.
Nie, nie, nie. Co?
Chciałbym zobaczyć, jakby mchu napychać do środka.
No to, to stary sposób, no.
No, przypominam, że się zbliża wiosna i w dalszym ciągu jest ciągle dogrywana sprawa spania w nocy w lesie, bikepacking.
Nie, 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 nie.
Felix, Felix z nami pojedzie z kamerą, będzie straszył nas.
Felika żona nie puści.
Nie, mówi, że puści.
Nie, nie puści.
O, widzę, wiosna wróciła.
No, śnieg pada.
No, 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 no.
No. Czy coś jeszcze, Tomaszu, chciałbyś opowiedzieć o rowerze? Guard jest.
Jest guard oczywiście na, na frame'ie.
Na polskie? Na polskie?
Na polskie.
Guma?
Słuchaj, tu nie ma co powiedzieć, bo widzę rowery idą w tą stronę, że mają być jak najprostsze chyba, tak? Bo tu nie ma przerzutki przód, tak? Żadnych tam fiździ miździ, czy taki blat wrzucić, czy taki.
No, bardzo idą, żeby być jak najprostsze. To nie włóżmy de- dentek, zalejmy je mlekiem. Bardzo proste.
Mm, no tak.
Wstawmy sztycę z droperem, niech tam akurat coś się zakałabączy.
Nie, no dropper nie, ale tu, tu kokpit, tu prosto ma być, tak?
Jak właśnie tak sobie uświadomiłem, takie powiedzieć. Kok? Pit.
Nie pitkok.
O, pitkok, może to stać... Tomek, to może idziemy zatyrkać, ale masz...
Yy.
A, ale wiesz, co mnie ciekawi?
Co?
Bo masz wewnętrzne prowadzenie linek, nie?
Tak, linki idą w środku, tak.
Ale i, i wiesz, co mnie ciekawi?
No. Nie, bo jeździliśmy szóstą w lesie i nic, i nic nie waliło tak naprawdę.
I nie stuka nic. Czyli troszeczkę lepiej niż w polskiej myśli konstrukcyjnej.
Tak, one tutaj tak wychodzą sobie.
O, pokaż, Felix. Ty, no a w środku coś tam.
A, jest jeszcze jedna rzecz. Yy.
No bo tu linie jest, Tomek, elegancko.
No jest, bo tu linie.
Ja, ja, ja.
Ale tutaj trzeba zwrócić...
I dlatego nie stuka.
No pewnie tak, bo jest...
A polska myśl technologiczna ma bez otuliny i robi rybci pypci.
I uczą się. Yy. One mają bardzo krótkie mostki, te rowery.
No bo to jest...
Progresywna geometria, taka najnowocześniejsza, tak?
Tak. Te styrkania zrobimy.
Nie, no to to...
Takie trzy na dziesięć.
Tam piasta Shimano chyba siedzi z tego, co kojarzę.
Ale takie trzy, trzy na dziesięć uczciwe.
Czy czterech liter nie urywaj, nie mówię to o ręku.
No to może cztery, no.
Kolor, ma ładny kolor.
Kolor ma ładny kolor, dziękuję. Ile obstawiasz, Tomasz?
Nie wiem, dwanaście siedemset osiemdziesiąt.
trzynaście.
No to mało się pomyliłem.
I co? Wszystko?
I chyba... E, to wsio.
Można powiedzieć, że dokonaliśmy prezentacji organoleptycznej?
Tak, mogę drugi kolor przyprowadzić? No i patrz, i zważymy M-eczkę dla porównania. Bo to było M na L. Tamten ile?
On się wahał tak pomiędzy trzynaście a trzynaście sto. Ten powinien się wahać pomiędzy dwanaście dziewięćset a trzynaście. Ten się waha pomiędzy dwanaście osiemset a dwanaście dziewięćset.
No a tamten trzynaście coś, tam sto pięćdziesiąt chyba różnicy.
No gdzieś tyle. No to ciekawe.
Tu ciekawa jeszcze jedna rzecz jest.
Ty to, Tomek, ciekawy jesteś. A który ci kolor ładniejszy?
Ale odkryłem jeszcze coś.
No?
To jest M K, ma taki mostek, a to jest M na L i ma krótszy mostek.
No. A który ci kolor ładniejszy? Dla mnie bez dwóch zdań ten.
Ja bym chyba ten wybrał.
No bo ty fikołek jesteś.
O, i patrz, a tu szósteczka wisi, widzisz?
Przypadek?
Nie sądzę. No ja też go tutaj dam, o.
Chyba nie.
Chciałem kolorystycznie magnes zielony, ale nie wyszło. O.
Właśnie.
Coś te magnesy, powiem ci, coś tu gmyra ktoś. Do widzenia.
Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby i kup bidon.
I rowery na platformach.
Pa!